Dzień dobry, witamy w Parku Traugutta na jednym z największych założeń zieleni, które powstało tutaj w ostatnich latach w ramach realizacji strategii marki miasta Kutno Miasto Róż. Rabata prezentuje się pięknie, róże właśnie rozpoczęły swoje kwitnienie, ale mocną stroną tego założenia jest to, że poza różami są tutaj krzewy oraz byliny ozdobne. Zapraszam na wycieczkę po rabacie, aby zobaczyć, co kwitnie i co polecane jest do Państwa ogrodów. Na rabacie w Parku Traugutta spotkamy trzy typy róż. Są to róże parkowe, do której należy między innymi odmiana Artemis, róże pnące tutaj za mną, które wspinają się na specjalnych konstrukcjach, na przykład róża Dukat czy róża Santana oraz najbardziej lubiane przez wszystkich róże rabatowe, między innymi róża Meluzina czy Zomerzone. Zapraszam Państwa na krótki spacer po rabacie. Na wspomnianej rabacie poza różami rosną też rośliny towarzyszące. Tutaj za mną można zobaczyć obficie kwitnącą bylinę, tak zwaną kocimiętkę. Jest to roślina bardzo lubiana przez owady, ale nie tylko, koty z okolicy tutaj się wygrzewają na słońcu. Bardzo fajna roślina, można ją po tym kwitnieniu przyciąć, ona powtórzy kwitnienie, ale nie będzie tak obfite jak to pierwsze. Z tyłu w tle piękny krzew, kolkwicja chińska, o takich zwisających pędach, bardzo obficie pokryta kwiatami. Możemy teraz to obserwować. Właśnie te, to jest ten moment tej najbardziej, naj, największej atrakcyjności tego krzewu. Pomiędzy nimi, pomiędzy kocimiętką a kolkwicją jest posadzona róża rabatowa Meluzina. Chciałbym tylko powiedzieć, że jest to bardzo zdrowa róża o takim łososiowym Zabarwieniu płatków. Rośnie ona między innymi na rondzie róż na ulicy Kościuszki, więc na nią jeszcze musimy chwilę poczekać. Jesteśmy w drugiej części rabaty w Parku Traugutta. Tutaj już dominują róże pnące na specjalnych konstrukcjach, ale są też inne ciekawe rośliny. U podstawy tutaj mamy bodziszek korzeniasty, bardzo fajna roślina do zadarniania przestrzeni, a w cieniu po lewej stronie, jak Państwo tutaj odwiedzą, zobaczycie bluszcz, który też bardzo fajnie tworzy taki zielony dywan. Ta odmiana pierwsza róży pnącej to odmiana Santana, jest to stara odmiana z lat osiemdziesiątych róży Cordesa, ma delikatny zapach i taki półpełny, bardzo aksamitno-czerwony kwiat. Stara odmiana, ale bardzo dobrze się sprawdza, dlatego nie została wycofana między innymi z handlu, no bo na dobrych stanowiskach naprawdę obficie, obficie kwitnie, jest bardzo lubiana przez ogrodników. Kolejną różą pnącą na tej rabacie jest róża Moonlight. Jest to róża niemieckiego producenta firmy Cordes. Proszę zwrócić uwagę, jakie duże kwiaty tutaj mamy. One są taki, o takim miedziano-żółtym kolorze zabarwieniu. Troszkę ten kolor nie jest taki dosłowny. Z takich niewielkich pąków rozwijają się kwiaty o bardzo dużej średnicy dziesięć do dwunastu centymetrów. Ta róża często powtarza kwitnienie i ma delikatny taki owocowy zapach. Na tej konstrukcji zostały posadzone dwa, trzy, dwie, trzy sztuki tej róży, więc proszę zobaczyć, jak ona się dobrze tutaj zaklimatyzowała, jak zajęła całą konstrukcję, jeżeli jest oczywiście dobrze prowadzona. Więc też polecamy ją do, do, do Państwa założeń. Kolejną różą pnącą, którą możemy zobaczyć na tej rabacie, jest róża Uetersener Kloster Rose. Straszna nazwa, ale róża piękna. Ona ma zupełnie inny charakter niż jej poprzedniczka omawiana przeze mnie. Tutaj mamy na pędzie takie pąki niezbyt duże, ale one są bardzo liczne, o takim romantycznym, nostalgicznym charakterze. One są pełne. No minusem jest to, że ona się sama nie oczyszcza. W takie pochmurne, deszczowe dni może po prostu nieładnie to wyglądać na krzewie, więc musimy tej roślinie pomóc. Róża Moonlight, którą omawiałem przed chwilą, ona sama zrzuca pąki. Ta natomiast nie, ale ma bardzo ładne kwiaty, takie wiszące pompony z kremowym środkiem, więc też oczywiście polecamy ją. Ona się też tutaj w parku bardzo dobrze sprawdza. Kolejną różą pnącą jest róża odmiany Dukat. Jest to róża hodowcy firmy Tantau. Jest to róża o takim żółto, żółtym, półpełnym kwiecie. Mocną stroną tego, że oprócz tego, że bardzo obficie kwitnie, co widzimy tutaj na załączonym obrazku, ale jest to, że ona się sama oczyszcza, czyli stare pąki kwiatowe, które przekwitną, nie, nie zostają na, na pędzie i ona zrzuca po prostu płatki. Tu widzimy taką sytuację, one po prostu pod wpływem wiatru czy innych czynników deszczu po prostu opadają na dno, więc róża samooczyszczająca osiąga wysokość dwóch do trzech metrów. Bardzo, bardzo w tym roku pięknie zakwitła. W zeszłym roku nie było takiego obfitego kwitnienia, więc widać, że w tym roku ta rabata należy do niej.
W kolejnej części rabaty zobaczymy bardzo ciekawą różę. Ona jest takie posadzona tutaj na zasadzie takiego założenia półkoła. To jest róża Artemis. To jest róża parkowa. Ona osiąga metr trzydzieści, metr czterdzieści wysokości. Nie jest jeszcze tak, e, tak wysoka, ale ma bardzo ciekawe kwiaty. Tutaj je widać na dole, bo dopiero od dołu zaczęła kwitnąć. One też mają taki e, charakter romantyczny, nostalgiczny, są pełne. Jest problem z rzucaniem tych płatków, czyli nie jest to róża samooczyszczająca się, ale bardzo szlachetna. Ją możemy zobaczyć między innymi na rabacie, na rondzie róż na ulicy Kościuszki, czy przy kaplicy na Kuczkowie. Tam też ta odmiana rośnie. Bardzo zdrowa róża, bardzo zdrowe liście i na, mimo tego, że kwiaty nie są duże, one bardzo obficie kwitną na jednym pędzie, więc w całości pełni to naprawdę yy, fajną, fajną rolę spełniają te małe kwiaty, które grupując się na pędzie wyglądają bardzo atrakcyjnie. Z tyłu jeszcze wspomnę o dwóch krzewach, które na tej rabacie rosną. Są to pęcherznice, bardzo sprawdzone krzewy dla, dla leniwych. One się dobrze aklimatyzują, można je ciąć, formować i tu mamy odmianę o takim jasno-limonkowym liściu Luteus, a przed nią odmiana Diabolo, tak, o takich brązowych liściach. Krzew naprawdę nie wymagający zbyt dużej pielęgnacji, a wygląda dosyć atrakcyjnie. Warto wspomnieć jeszcze o dwóch krzewach, które tutaj na rabacie zobaczymy. Pierwszy to jest tawuła japońska. Bardzo też, podobnie jak pęcherznica, nie wymagający krzew, bardzo lubiący cięcie. On stanowi taki akcent kolorystyczny na tej rabacie. Z tyłu na, na zasadzie też półkola posadzony jest bez y, paliblin, bardzo intensywnie pachnący. Niestety on już przekwita, to takie masowe kwitnienie było dwa trzy tygodnie temu, ono się właśnie kończy, ale bardzo atrakcyjna i pachnąca roślina, stosowana między innymi na żywopłoty też, więc ją polecam. Za mną, za plecami są jeszcze dwie odmiany róż, Maria Teresa i róża Waterloo piżmowa, ale jeszcze musimy chwilę poczekać, aż one zakwitną, więc rabata pokazuje swoje, swoje ciekawe strony nie, nie od razu, ale fragmentami. Zachęcam do spacerów, zapraszam do odkrywania tutaj różanych, różanych rabat i różanych odmian w Parku Traugutta. Jednym z najnowszych założeń w Parku Traugutta jest niewielka rabata dla owadów. Tutaj jest tabliczka informacyjna rabata dla motyli, ale też spotkamy tutaj inne owady zapylające, takie jak trzmiele czy pszczoły. Założo- z założenia rosną tu rośliny typowo miododajne i typowo takie owadowabiące. Spotkamy między innymi wspomnianą wcześniej kocimiętkę, lawendę, szałwię, naparstnicę, także są floksy. Z tyłu w zeszłym roku zostały wysadzone krzewy motyle, czyli budleje. Mamy nadzieję, że w tym roku nam się tutaj pięknie rozkrzewią i będą dodatkową powabnią dla, dla motyli. Dodatkowymi roślinami są jeszcze oczywiście róże, liliowce, I, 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 i zapomniałem, o, oczywiście obficie kwitnące w sierpniu jeżówki i szałwia y, rosyjska, tak zwana perowskia. Ona też jest wspaniałym krzewem, y, który, y, byliną, przepraszam, którą stanowi powabnie dla owadów, więc zachęcam tutaj do wycieczek w lipcu. Już się zaczyna robić ciekawie, jest ruch tutaj na tej rabacie, więc można obejrzeć poza roślinami kwitnącymi również owady zapylające. Zachęcam do spacerów. Znajdujemy się w Parku Traugutta przy pomniku Bolesława Wituszyńskiego. Jest to oczywiście nasz kutnowski hodowca róż, który wyselekcjonował trzy odmiany, które znajdują się tutaj na rabacie w Parku Traugutta. To tak naprawdę dzięki Bolesławowi Wituszyńskiemu został rozpoczęty, zainicjowany jarmark różany, który przerodził się w największą imprezę miasta, czyli Święto Róży. Pierwszą odmianą wyselekcjonowaną przez Bolesława Wituszyńskiego w latach sześćdziesiątych jest róża Marylka. Nazwa na cześć córki pana Bolesława. Jest to róża miniaturowa o takim klasycznym pąku, ostro, ostro zakończonym. Na początku kwitnienia ona ma w środku taką intensywną czerwoną barwę. Później, gdy się rozwinie, kwiat trochę blednie i przypomina kształtem taką gwiazdkę. Róża miniaturowa, bardzo przyjemna, raczej o charakterze takim kolekcjonerskim niż na nasadzenia, na duże nasadzenia miejskie. Możemy ją spotkać poza Parkiem Traugutta, między innymi w ogródku przy dworku modrzewiowym. Kolejną odmianą wyhodowaną przez pana Bolesława jest róża Kutno. Oczywiście nazwa na cześć naszego miasta. Niedużo miast w Polsce może się pochwa- pochwalić własnymi różami. Są, jest róża Warszawa czy Jarocin. My mamy różę Kutno. Jest to też róża miniaturowa o takich bardzo sympatycznych, czarko, czarkowatych w kształcie kwiatach. One w środku są jasne, brzegi są różowe, bardzo licznie zgromadzone na jednym pędzie, więc gdy jest takie masowe kwitnienie, ona bardzo ładnie się prezentuje. Ostatnią odmianą, która trafiła do rejestru i wyszła spod rąk pana Bolesława, jest róża Kopernik. Na koniec lat sześćdziesiątych została ona wyselekcjonowana. Jest to tym razem róża wielkokwiatowa o takim wyprostowanym pędzie. Na szczycie tego pędu jest pojedynczy kwiat lub zebrane są, jest kilka kwiatów. Ma charakterystyczny kształt pąka, który znamy wszyscy, który kojarzy nam się z różami. Ona ma taki jasny, jasny różowy, łososiowy kolor w środku, natomiast płatki brzeżne wybarwiają się w trakcie kwitnienia i stają się jaśniejsze. Ta róża Też możemy ją spotkać między, między innymi w Powsinie, w ogrodach, w Narodowej Kolekcji Róż. Rośnie też w Dworku Modrzewiowym i tutaj w parku. Stosowana była też na kwiat cięty, więc ona jest taką klasyczną, wielkokwiatową różą, znaną wszystkim, między innymi z kwiaciarni. Ma taki pokrój i taki kształt pąka. Ona też rosła, być może rośnie w ogrodach watykańskich, więc ma tak naprawdę odmiana, która zawędrowała też do innych części Europy.